W otoczeniu pachnącego lasu i śpiewu ptaków pacjenci Warmińsko-Mazurskiego Centrum Chorób Płuc w Olsztynie wzięli udział w warsztatach ornitologicznych połączonych z lasoterapią.
Ja jestem niedługo tu w szpitalu i pierwszy raz jestem na czymś takim i bardzo mi się podoba. Bo ludzie, którzy mieszkają w mieście, to podejrzewam, że oni w ogóle śpiewu ptaków nie słyszą, jak przyjadą na wieś, a ja bardzo lubię i widzę, że większość też lubi.
Zaopatrzeni w lornetki i pełni ciekawości świata ruszyli na wyprawę do pobliskiego lasu, gdzie czekali na nich znawcy ptasich tajemnic.
To już jest trzecia edycja projektu dofinansowanego ze środków samorządu województwa Holistyczne wsparcie pacjenta. I w ramach zajęć z lasoterapii na ostatniej konferencji dowiedziałam się o ptakoterapii. Zaprosiliśmy przedstawicieli Stowarzyszenia Drapolicz, którzy opowiadają pacjentom o tym, jakie ptaki żyją w naszych lasach, jak dobroczynny wpływ na nasz organizm ma słuchanie ptaków.
Uczestnicy mieli okazję zanurzyć się w leśnej ciszy, wsłuchać się w koncert ptasich mieszkańców lasu, poznać ich zwyczaje oraz nauczyć się rozpoznawać gatunki po wyglądzie i śpiewie.
To jest świetne zajęcie fizjoterapia dla układu oddechowego i dla słuchu. Ten przepiękny śpiew ptaków to z pewnością każdemu odpowiada.
Lasoterapia w połączeniu z ornitologią to nie tylko przyjemność, ale i realna korzyść dla zdrowia.
Korzystanie z obserwacji ptaków pobudza nasze umysły, nasz mózg. Dzięki temu czujemy się zdrowsi, mamy tą satysfakcję, że poznaliśmy coś nowego, oznaczyliśmy jakiś nowy gatunek ptaka. W niektórych krajach takie aktywności w naturze, przyrodzie są już zapisywane pacjentom na receptę.
Jak widać, ta aktywność może iść w parze z odkrywaniem piękna natury. Akcję dofinansował samorząd województwa warmińsko-mazurskiego.